Witam wszystkich, tu Karol z T K Electric. Z racji tego, że nie znalazłem zbyt wielu recenzji na temat tej hulajnogi, postanowiłem nagrać swoją. Prosiłbym o wyrozumiałość, gdyż jest to moje pierwsze wideo i troszeczkę się stresuję. Na tapetę weźmiemy Hiley Tiger dziewięć Pro. Jest to nowość na polskim rynku i zapowiada się całkiem ciekawie. Kilka suchych faktów. Moc dwa tysiące watów, w piku do trzech tysięcy. Bateria dwadzieścia i osiem dziesiątych amperogodziny. Deklarowany zasięg według producenta do siedemdziesięciu pięciu kilometrów. Według mnie raczej nieosiągalny. Hulajnogę można zablokować kartą N F C, którą można skopiować do telefonu i telefonu używać jako karty. Całkiem fajne rozwiązanie. Pod wyświetlaczem dwa przyciski, jeden od dość głośnego klaksonu, a drugi od dodatkowych świateł. W Tigerze zamontowano zawieszenie typu C, które ma możliwość regulacji twardości. Hulajnoga posiada również światła obrysowe, które można włączyć właśnie tym przyciskiem. Świecą troszeczkę jak choinka, a można również regulować natężenie i barwę światła z aplikacji w telefonie. Czas na nagranie z przejażdżki. Z racji tego, że kupiłem hulajnogę z oponami terenowymi, logiczne, że postanowiłem zrobić test w terenie. Na początek jazda po dość dużej trawie. Do testów starałem się wybrać jak największe bezdroże, żeby pokazać możliwości tej hulajnogi. Ślisko. Muszę przyznać, że w grząskim piasku radzi sobie zaskakująco dobrze. Nie byłbym sobą, gdybym jeździł po ścieżkach. Ja tam wolę bezdroża. Tu musiałem zrobić cięcie. Niestety zaliczyłem wywrotkę.
W tym momencie hulajnoga zrobiła na mnie największe wrażenie. Większość hulajnóg, na których tędy jechałem, zachowywała się, jakby zaraz miała się rozlecieć. Za to Tiger sunął po tej drodze bardzo pewnie. Cięła po nierównych i wystających kocich łbach, co najmniej jakby to była zwykła kostka brukowa. Dodam tylko, że na wszystkich hulajnogach do tej pory nie przekraczałem na tej drodze piętnastu, może dwudziestu kilometrów na godzinę. Na tej hulajnodze ciąłem prawie czterdzieści i miałem wrażenie, że mogę jeszcze przyspieszyć. Końcówka testu przypada na drogę asfaltową. Maksymalna prędkość, jaką udało mi się uzyskać na pełnej baterii, to około pięćdziesiąt trzy do pięćdziesięciu czterech kilometrów na godzinę. Wszystko potwierdzone oczywiście G P S-em. Być może na oponach szosowych udałoby się uzyskać pełne sześćdziesiąt na godzinę. Niestety na terenowych nie udało się. Właśnie dla takich miejsc i takich momentów warto założyć opony terenowe. Czas na wnioski. Szybkie podsumowanie po dwustu przejechanych kilometrach. Ogólnie pierwsze wrażenie po wyjęciu z pudełka było dosyć słabe. Hulajnoga nie bardzo przypadła, design hulajnogi nie bardzo przypadł mi do gustu. Na początku jeździło mi się na niej bardzo średnio, ale po zmianie kilku ustawień hulajnoga nabrała wigoru. Wyłączyłem soft start, co, na, co dodało jej troszeczkę mocy i ogólnie pierwsze wrażenie bardzo szybko się zamazało. Hulajnoga naprawdę ma potencjał. Teraz przejdźmy do wad hulajnogi. Pierwszą wadą według mnie, chociaż nie taką dużą, są hamulce. Dają radę, ale mogły być lepsze. Jakiejś nieznanej marki hamulce linkowe. Największą wadą według mnie są te porty ładowania. Podczas ostrzejszej jazdy nie ma możliwości, żeby się nie otworzyły, mimo to, że okleiłem je izolacją i tak się otwierają, a noga ląduje cały czas w tym miejscu. Prędzej czy później miałem wrażenie, że, że się uszkodzą. Poza tym po jeździe w terenie były zawsze pełne piachu. To też nie wróży zbyt dobrze.
Ale hulajnoga ma też wiele zalet. Największą jest zawieszenie. Przy większych prędkościach nie ma efektu bicia sprężyny. No i jedzie się bardzo fajnie. Poza tym konstrukcja jest tak zwarta, że przy naprawdę ostrej jeździe nie czuć żadnych, żadnych luzów. Naprawdę sprawia to fenomenalne wrażenie. Poza tym te błotniki. Ten, kto je wymyślił, powinien dostać Nobla. Na koniec prosiłbym Was o komentarze. Co następne bierzemy na tapetę? Chiński rower elektryczny typu fatbike? Może kolejną nowość jednego z polskich producentów, Ruptor R trzy? A może tego potwora?